Finansów zarejestrował w amerykańskim rejestrze firm handlowych spółkę o nazwie Poland Republic of o numerze 5079312. Podmiot ten ma wszystkie dane identyczne z danymi przysługującymi państwu polskiemu, identyczne jest logo, godło, a siedziba rejestrującego zlokalizowana jest w siedzibie Ministerstwa Finansów. Firma Republic of Poland ma siedzibę pod adresem 233 Madison Avenue, New York 10016, a adres korespondencyjny do Departamentu HR, czyli takiego zarządzania zasobami ludzkimi, to jest Ministry of Finance, ulica Świętokrzyska 12, Warsaw, Poland, R9 00916. Z dokumentów rejestracyjnych wynika, że spółkę założono już w 2002 roku za rządów SLD-PSL. Wtedy to zawiązano spółkę pod adresem Polskiego Konsulatu w Nowym Jorku, która ma prawo sprzedawać polskie zadłużenie. Najnowszy dokument z 2018 roku mówi o tym, że spółka ma prawo sprzedawać zadłużenie polskie do wysokości 400 miliardów dolarów. Każdy, kto kupi, może stać się właścicielem kawałka Polski. Na gruncie prawa handlowego nabywać prawo własności można za długi poprzez zamianę długów na akcje. Zazwyczaj plan jest taki, aby maksymalnie zadłużyć kraj, aby ogłosić niewypłacalność, a później przejąć jego aktywa właśnie za długi. Do przejęcia są olbrzymie złoża surowców, np. lasy, złoża naturalne, nieruchomości, terytorium itd. Jeden z zaniepokojonych obywateli państwa polskiego złożył kilka miesięcy temu zapytanie do Rzecznika Praw Obywatelskich, czy taka rejestracja rzeczywiście miała miejsce. Rzecznik zwrócił się w tej sprawie z oficjalnym pismem do Ministerstwa Finansów, a instytucja ta potwierdziła, że istotnie minister finansów zarejestrował Polskę jako firmę. Polski resort finansów poinformował, że rejestracja jest wymogiem związanym z możliwością emisji obligacji skarbowych na rynku amerykańskim. Jeśli rzeczywiście rejestracja miałaby być tylko dlatego, żeby sprzedać polskie obligacje na rynku amerykańskim, to powstaje zasadnicze pytanie, dlaczego zarejestrowano jako firmy praktycznie każdą polską instytucję publiczną na amerykańskiej giełdzie? Jeśli poszperamy trochę na stronach amerykańskiej giełdy, to zobaczymy, że status prywatnych firm w Polsce mają w Polsce na przykład sądy, urzędy skarbowe, policja, ministerstwa, Urząd Prezydenta RP, Kancelaria Prezesa Rady Ministrów i tak dalej. Ministerstwo Finansów udzieliło tylko cząstkowej odpowiedzi, w ogóle nie wyjaśniając prawdziwego celu rejestracji państwa polskiego jako firmy prawa handlowego. Ponadto co roku w marcu minister finansów robi sprawozdanie finansowe dla tej spółki, bo wtedy właśnie kończy się jej rok rozrachunkowy. W konsekwencji powyższych dokonań okazuje się, że urzędnicy wielu instytucji publicznych w Polsce nie reprezentują już państwa polskiego, tylko reprezentują spółki prawa handlowego i mają obowiązek prawny dbać o interesy właściciela danej spółki. Zgodnie z prawem policjant, urzędnik skarbowy czy sędzia nie ma już obowiązku dbać o interesy obywatela czy państwa, ale ma obowiązek dbania o interesy właściciela spółki. Jest to usankcjonowane prawnie.
Zainteresowanym zweryfikowaniem tego polecam poprosić na przykład sędziego o okazanie legitymacji potwierdzającej, że jest sędzią państwowym. Będziecie zaskoczeni. Policjant też nie okaże legitymacji, że jest policjantem państwowym. Także urzędnik sanepidu nie jest urzędnikiem państwa polskiego i nie ujawni nam takiej legitymacji, gdyż jest urzędnikiem prywatnej korporacji o numerze rejestracyjnym DUNS 424099648. Nie sprawdziłem faktycznie. Dla potwierdzenia tego, co piszę, każdy może sobie sam wejść na stronę Dun & Bradstreet, która skupia wszystkie zarejestrowane na świecie podmioty gospodarcze, potwierdza prowadzenie przez nie działalności gospodarczej i oznacza je unikalnym dziewięciocyfrowym numerem identyfikacyjnym. Wystarczy wpisać w wyszukiwarce małymi literami jakąś instytucję lub urząd i pojawi się unikalny numer identyfikacyjny takiej firmy, jej pełna nazwa handlowa i siedziba. Podsumowując, czynności nadzorcze i zarządcze nad Polakami, na przykład najważniejsze to zbieranie i redystrybucja podatków, pełnią zarządzający spółką w osobach prezesa Rady Ministrów oraz prezydenta RP. Do tego służą im służby w postaci prywatnej policji, prywatnych sądów, poborców podatkowych itd. Dla utrwalenia i utrzymania tej dominacji mamy też od niedawna wojska okupacyjne na terenie kraju. I ma słuszność właśnie bardzo dobrze poinformowany premier Morawiecki, który 19 października 2017 roku powiedział: Polska jest kolonią. Jesteśmy w sytuacji w pewnym sensie nie do odwrócenia, ponieważ jesteśmy krajem posiadanym przez kogoś z zagranicy. I poniżej przykłady wypisu z kilku ważniejszych zarejestrowanych instytucji. Numer DUNS, czyli ten Duns and Bradstreet. Pod tym numerem zarejestrowana jest prywatna polska firma prawa handlowego pod nazwą Komenda Główna Policji, ulica Putawska 148, od 148 do 150, Warszawa, Poland, kod kraju 597. Kolejny numer 424099648. Pod tym numerem jest zarejestrowany Główny Inspektorat Sanitarny, ulica Targowa 65, kod pocztowy 03-729, Warszawa, kod kraju 597. Kolejny numer 424302301. Pod tym numerem jest zarejestrowany Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia w Warszawie, ulica Marszałkowska 82, 00 517, Warszawa, kod kraju 597. Kolejny numer 367462988. Pod tym numerem jest zarejestrowana prywatna polska firma prawa handlowego pod nazwą Ministerstwo Finansów, ulica Świętokrzyska 12, 00 916, to jest kod pocztowy Warszawa, Poland, kod kraju 597. Kolejny numer 367461592. Pod tym numerem zarejestrowana jest prywatna polska firma prawa handlowego pod nazwą Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, ulica Wiejska 16 00 902, Warszawa, Poland, kod kraju 597. Kolejny numer 422491704. Pod tym numerem zarejestrowana jest prywatna polska firma prawa handlowego pod nazwą Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, Aleja Ujazdowska od 1 do 3 00 583, to jest kod pocztowy. Warszawa, kod kraju 597. Okay.